Ciao amici sportivi! Witamy w trzecim już odcinku naszej serii Mój Typ. Po raz kolejny zapraszamy Was do wspólnej zabawy typowania wyników spotkań Serie A. Czas na dziewiątą kolejkę, a w niej aż dwa mecze sklasyfikowane przez nas jako szlagiery. W pierwszym Sassuolo podejmie u siebie Inter, w drugim zaś Napoli gości na San Paolo AS Romę. Te mecze wytypują wszyscy członkowie redakcji Amici Sportivi. Resztą podzieliliśmy się między siebie. Rywalizacja wewnątrz redakcji nabiera rumieńców, a Was zachęcamy, abyście swoimi typami podzielili się z nami w komentarzach.
Sassuolo Inter, no to co, dziewiąta kolejka zaczyna nam się od mocnego uderzenia. Wicelider gra z piątą drużyną w tabeli, ale różnica punktowa to tylko 3 oczka.
Sassuolo Inter to starcie, które bez wątpienia ma szansę stać się hitem tej kolejki.
Pierwsza myśl? Grad bramek. I pewnie mało to odkrywcze z mojej strony, no ale w końcu zmierzą się ze sobą dwie najbardziej bramkostrzelne ekipy tego sezonu. Do tej pory zdobyły już po 20 goli.
A także dlatego, że dwa ostatnie starcia pomiędzy tymi ekipami zakończyły się bardzo wysokimi rezultatami 4-3 oraz 3-3.
Więc czego wymagać po tym meczu, jak nie gradu bramek?
Neroverdi grają dynamiczny i agresywny futbol, a ich mecze ogląda się bardzo przyjemnie.
Kto by pomyślał jeszcze kilka lat temu, że mecz pomiędzy Neroverdimi a Nerazzurrimi będzie szlagierowym spotkaniem Serie A.
Rzecz w tym, że Nerazzurri będą bardziej zmęczeni, no bo Liga Mistrzów, Sassuolo bardziej wypoczęte. Inter ma też coraz pełniejszy skład, zwłaszcza w obronie, co może być plusem z kolei dla Antonio Conte.
Antonio Conte podejmuje bardzo dziwne decyzje, ma bardzo dziwne pomysły kadrowe, ma swoich ulubieńców.
Myślę, że w tym spotkaniu Inter będzie miał coś do udowodnienia. Po tym jak uciekli spod topora w meczu z Torino, będą chcieli pokazać, że te dwie stracone bramki to taki wypadek przy pracy, a ten prawdziwy Inter to te cztery, jakie strzelili bykom.
Ale ostatnie 12 spotkań to tylko dwie wygrane Interu. 8 triumfów Sassuolo, także ekipa Neroverdich ma ewidentnie patent na Nerazzurrich.
Mimo wszystko Inter wychodzi obronną ręką z tego, tak? W momencie, kiedy przegrywają 2-0 z Torino na przykład, potrafią wygrać 4-2.
No ale Sassuolo jest niesione na skrzydłach własnej rewelacji z tego sezonu, bo radzą sobie bardzo dobrze, chociaż w kratkę, bo ostatnio wygrana z Hellasem w Weronie, ale poprzednim razem szarpanina z Udinese 0-0, jeszcze wcześniej wygrana z Napoli, a wcześniej remis z Torino, więc raz tak, raz tak, raz jest dobrze, raz jest trudniej.
Sassuolo, które jest powszechnie kojarzone z drużyną grającą bardzo ofensywny futbol, w tym sezonie również bardzo ładnie radzi sobie w defensywie. Jest czwartą defensywą ligi po Juventusie, po Hellasie i po Milanie.
Logika podpowiada, że będzie mecz bardzo zacięty, że może być dużo goli.
Myślę, że to będzie mecz taka szarpanina boiskowa, to znaczy do końca nie będzie wiadomo, co tam się wydarzy i jak to się wszystko skończy.
Kurczę, no strasznie trudno przewidzieć wynik tego meczu.
Myślę też, że Inter straci bramkę jako pierwszy. Zresztą Nerazzurri tracili w tym sezonie jako pierwsi aż 6 razy, z czego 5 razy na własnym stadionie. Musieli odrabiać straty.
Myślę jednak, że w tym meczu nie będą mieli tyle szczęścia co z Torino i nie wygrają tego meczu. Z kolei nie wygra go również Sassuolo. Mój typ to 2-2.
I ja postawię też na taki rezultat 2-2 Sassuolo Inter to mój typ.
Postawiłbym na remis, ale jaki remis? 2-2 i niech to będzie mój typ.
Mój typ na ten mecz to 3-2 dla Interu.
Tak czy inaczej uważam, że ostatecznie zobaczymy w tym meczu i miałbym taką nadzieję, sporo bramek, stawiam na 5 bramek w meczu i wynik 3-2 dla Sassuolo. To jest mój typ.
Benevento Juventus, czyli pojedynek Beniaminka z mistrzem Włoch. W teorii powinno być to bardzo łatwe spotkanie dla podopiecznych Andrei Pirlo. Stara Dama powinna przyjechać i wywieźć ze sobą łatwe 3 punkty do Turynu.
W jednym starciu z Beniaminkiem w tym sezonie Juventus już punkty stracił, a Benevento niespodziewanie pokonało 1-0 Fiorentinę w ósmej kolejce.
Natomiast Juventus lubi się męczyć z drużynami, które okupują środek tabeli. Beniaminek nie jest tutaj wyjątkiem i uważam, że to nie będzie łatwa przeprawa dla Starej Damy.
Myślę jednak, że w tym meczu Juve wrzuci trzeci bieg i po udanym meczu z Cagliari nie da czarodziejom szans na dojście do głosu.
Wydaje mi się jednak, że to nie jest tak, jak na papierze to wygląda i Juventus może mieć problemy z Benevento. Benevento na pewno będzie zmobilizowane przez Filippo Inzaghiego, żeby wygrać też ten mecz, a przynajmniej postawić się Juventusowi.
Media podają poza tym, że możliwe jest wyjście w pierwszym składzie trójki Dybala, Morata, Ronaldo. Ja bardzo na ten trójząb czekam. No i jeśli tak się faktycznie stanie, no to ta siła rażenia Juventusu będzie naprawdę imponująca.
Zatem mój typ na ten mecz to 2-1 dla Juventusu. Nie bez problemu, ale wygrana Starej Damy.
Na ten mecz mój typ to 3-1 dla Bianconerich.
Atalanta Hellas Verona, też ciekawy mecz, drużyny nieoddalone zbytnio od siebie w tabeli, w sumie 2 punkty, więc wszystko może się zdarzyć, Hellas może wyprzedzić Atalantę.
No w tym meczu absolutnie kibicuję Atalancie, natomiast zastanawiam się, czy Atalanta rzeczywiście ten mecz wygra. Ja nie mam wątpliwości, że Atalanta jest drużyną ciągle z dużym potencjałem, drużyną mogącą pokonać każdego w Serie A, nawet w stosunku 3 czy 4 do 0.
Tylko że tutaj sytuacja jest ciekawa, bo obie drużyny chcą się odkuć. Atalanta potrzebuje odkucia i odbicia po ostatnim remisie, w ogóle po kilku niekorzystnych rezultatach i remisie ze Spezią. Z kolei Hellas przegrał z Sassuolo.
Natomiast ten mecz w tygodniu z Liverpoolem, mecz Ligi Mistrzów, w którym Atalanta zostawiła mnóstwo sił, Wydaje mi się, że będzie miał wpływ na ten mecz, a tym bardziej, że Hellas Verona to jest naprawdę kawał solidnej drużyny, drużyny raczej nielubianej, bo drużyny kojarzonej z taką ekipą drwali, którzy fizycznie i bardzo ostro grają.
Rzecz w tym, że Hellas nie bardzo radzi sobie na wyjazdach, jak tak przeanalizowałem wyniki. Z kolei Atalanta właśnie gra u siebie i ma ten atut boiska.
I teraz się zastanawiam, czy wobec tego wszystkiego Atalanta ten mecz może wygrać.
Trudno, trudno. Chciałbym zaryzykować, chciałbym postawić na Hellas Verona, tylko że te statystyki dotyczące ich gry na wyjeździe trochę mnie przed tym powstrzymują.
Nadmieńmy, Hellas Verona bardzo dobra defensywa w tym sezonie,
Gasperini obiecał, że nie będzie już tak eksperymentował ze składem, że trochę to ustabilizuje, bo nie wychodzi to mu jak Fonsece chociażby w Romie.
wobec czego strzelam na remis i niech to będzie 2-2. I taki jest mój typ.
Mimo wszystko postawię 2-1 dla Atalanty. Może będę żałował, ale 2-1 dla Atalanty to jest mój typ.
Nie, no Lazio, absolutnie w tym meczu stawiam na zespół z Rzymu i prawdę mówiąc nawet nie biorę pod uwagę tego meczu ze środka tygodnia w ramach Ligi Mistrzów przeciwko Zenitowi.
Innej opcji niż zwycięstwo Lazio to tutaj nie biorę pod uwagę, żebyśmy mieli jasność. Teraz pytanie, jakie to będzie zwycięstwo?
Udinese raczej nie jest rywalem, który powodowałby, że trzeba byłoby brać pod uwagę mecz w nogach ze środka tygodnia.
Udinese ma po drodze mecz w Pucharze Włoch, więc też powiedzmy z punktu widzenia fizycznego będą w podobnej formie.
Lazio, które pewnie umówmy się, nie jest w tym sezonie jeszcze w takiej formie, jaką wymarzyłby sobie Claudio Lotito bądź Simone Inzaghi, ale 4 ostatnie ligowe mecze, 3 zwycięstwa, to jest, wydaje się, bardzo dobry wynik.
No, Udinese w lidze się nie wiedzie i to 1-0 to było niezbyt przekonujące zwycięstwo. W związku z tym, kalkulując sobie to wszystko w mojej pustej głowie,
Dlatego w tym meczu stawiam zdecydowanie na zespół Lazio. Ja myślę, że 3-0 to taki wynik realny i taki jest mój typ.
wydaje mi się, że Lazio pokona Udinese 3-0. 3-0 to jest mój typ, stawiam na zwycięstwo Lazio i to zdecydowane.
Milan Fiorentina to znowu będzie dla mnie ciężki mecz do wytypowania.
Wydawać by się mogło prosty temat, Milan 3 punkty i do domu, a w zasadzie on w domu będzie. Tylko czy na pewno?
Fiorentina przegrała swój ostatni mecz z Benevento 1-0.
No ale tak, Rossoneri tracą Ibrahimowicza i o tym pewnie Slim, który typuje ten mecz ze mną, też powie.
Milan zagra w tym spotkaniu bez Zlatana Ibrahimowicza, bez swojego lidera i motoru napędowego.
Mimo to Milan pokazał już raz, że umie grać bez Ibrahimowicza i umie wygrywać, że sobie umie bez niego radzić.
Milan za to rozprawił się z Napoli 3-1 i nadal jest na czele tabeli, nadal notuje bardzo dobre wyniki, ale jak to będzie bez Ibrahimowicza? To cały czas mi nie daje spokoju.
Ribery będzie zdrowy, choć po urazie. Tam nie ma uszkodzenia mięśnia, w związku z tym Francuz zagra. No i teraz jak to wszystko poskładać do kupy?
I ciężko mi jest tutaj wytypować zwycięzcę. Nie chcę stawiać na remis, bo raczej on się nie wydarzy.
Czy Milan, młodzi gniewni, docisną Fiorentinę i po raz kolejny Viola bez sukcesu?
Z kolei, czy to będzie przekonujące zwycięstwo Milanu, to też nie jestem do końca pewny.
Co tu zrobić?
Postawię na Milan.
<laughs>
Rossoneri wygrają to spotkanie, ale nie będzie to takie pewne jak z Ibrą w składzie.
Powiem wam, mam zagwozdkę. Mam zagwozdkę, bo nie chciałbym tak łatwo stawiać na zwycięstwo Milanu. Ale chyba nie mam wyjścia, co?
Zatem mój typ to 2-0 dla Rossoneri.
No dobra, żebyśmy nie siedzieli tu w wieczność. 2-0 dla Milanu. Mimo wszystko. 2-0 dla Milanu, mimo braku Ibrahimowicza. To jest mój typ.
W meczu Bolonii z Crotone tak naprawdę nie będzie chodziło o wynik tego spotkania, a o to, czy drużyna Łukasza Skorupskiego straci bramkę, czy Polak będzie wyciągał piłkę z siatki.
Mecz słabego ze słabszym, tak bym nazwał to spotkanie.
Ponieważ jeśli tak też się stanie, to zrobi to po raz 42 z rzędu w ligowym spotkaniu, co będzie rekordem europejskim wyrównanym z lat 60. ubiegłego wieku.
Porywający mecz to raczej nie będzie. Postronny widz nie znajdzie tu chyba nic dla siebie, raczej to spotkanie dla koneserów.
Także jest szansa na to, że będziemy świadkami czegoś historycznego.
Crotone notuje bardzo słabe wyniki, więc myślę, że faworytem mimo wszystko tutaj będą gospodarze.
Ten niechlubny rekord moim zdaniem jednak nie padnie. Ja typuję tutaj przełamanie w tej kwestii Bolonii i zwycięstwo nad drużyną Crotone.
I uważam, że wygra go 3-1. Mój typ 3-1 dla Bolonii.
Obstawiam, że Sinisza Mihajlović i jego ekipa odniosą triumf 2-0. To jest mój typ na ten mecz.
Cagliari versus Spezia? O masz.
Cagliari Spezia to taki mecz, można powiedzieć, sąsiadów w tabeli. Obie drużyny dzieli jeden punkt.
Kto przydziela te mecze?
Ekipa z wyspy jest na razie w dołku lekkim, ponieważ to mecz ostatni z Juventusem to była katastrofa. 0 strzałów na bramkę. Grali bez Godina, grali bez Nandeza. Być może jest szansa na tego drugiego, że wróci na starcie ze Spezią.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Z kolei Spezia zremisowała z Atalantą. Świetne parady Provedela, który tam wybronił im ten rezultat bezbramkowy.
Halo? Silnoręki? Sprawa jest. Dowiedz się, ile jacy ludzie przydzielają te mecze i porozmawiaj z nimi po swojemu, okej?
Ale jednak w tym spotkaniu wydaje mi się, że Cagliari wygra, zwłaszcza że już u siebie dwa zwycięstwa drużyna z Sardynii zanotowała.
A, okej. No dobra.
Myślę, że będzie trzecie i typuję skromne 1-0 dla Wyspiarzy.
0-0.
Napoli Roma i z całym szacunkiem dla pojedynku Sassuolo z Interem, moim zdaniem to jest najciekawszy pojedynek dziewiątej kolejki.
Derby Słońca robią wjazd. No proszę, super, tylko weź bądź człowieku mądrym i wytypuj wynik tego meczu.
Antonello Venditti w cudownym hymnie Romy śpiewa Roma, Roma Bella. I faktycznie Rzymianie w tym sezonie prezentują się tak, że te słowa idealnie odzwierciedlają ich postawę.
Napoli-Roma to będzie kolejne świetne spotkanie zaraz po meczu Napoli-Milan, które Napoli przegrało 1-3.
Z jednej strony wkurzony Gattuso, wkurzony na mentalność swojej drużyny, która no dobra, przegrała z Milanem, ale w jakim stylu, nie potrafiła podjąć rękawicy, nie potrafiła realnie zagrozić Milanowi.
Po porażce na własnym boisku z Milanem Napoli jest w dość trudnej sytuacji.
Z kolei Napoli to drużyna, która ma naprawdę masę problemów, ich forma jest sinusoidą, a Gattuso wyraźnie przyznaje, że w drużynie źle się dzieje.
I gra pozostawia wiele do życzenia i wydaje się, że po tym Napoli, które straszyło Juve w walce o Scudetto, pozostało już de facto tylko wspomnienie.
Natomiast tak zaczynam się zastanawiać, czy Napoli stać na kolejną utratę punktów, a już nie daj Boże z perspektywy kibiców Azzurrich, z przegraną na własnym terenie. Wydaje mi się, że nie, że tam Gennaro Gattuso jednak zrobi taki porządek, że Napoli podwójnie zmotywowane wyjdzie na mecz z Romą. Na mecz z Romą, który też ma historycznie rzecz biorąc swoje podteksty.
Z drugiej strony Roma, która nie przegrała jeszcze na boisku meczu i która jest jedną z rewelacji tych rozgrywek, no bo walkover z Hellasem to absolutnie pomijam.
Myślę, że to spotkanie będzie się tak samo toczyło w świetnym, szybkim tempie, że drużyny będą wymieniały akcje za akcję, że będzie dużo bramek, że będzie to bardzo ciekawe spotkanie. Ja czekam na ten mecz bardzo mocno.
Na papierze będzie to hit. Przyjeżdża rozpędzona Roma, przyjeżdża Roma z Mkhitaryanem i Pedro, którzy są w znakomitej formie, z Borją Majoralem, który kapitalnie zastępuje Edina Dzeko.
A wiadomo, że jak idzie, to idzie.
I teraz co tutaj się wydarzy w tych derbach? Bo gdyby Patrzeć na statystyki, to trzeba by powiedzieć Napoli.
Póki co jednak muszą zdecydowanie wyrównać formę i zacząć grać dużo lepiej niż w ostatnim starciu z Milanem. Czy będzie tak w starciu z Rzymianami? Może być ciężko.
A mimo wszystko bliżej mi do zwycięstwa Romy w tym meczu.
No i jestem skłonny postawić na to, że to Roma wystąpi w tym spotkaniu w roli faworyta.
Uważam, że będzie to zacięte spotkanie i jeżeli tempo tego spotkania będzie szybkie, jeżeli rzeczywiście jedna i druga drużyna będzie nastawiona na atak i będzie chciała strzelić bramki i wygrać ten mecz, czeka nas świetne spotkanie.
Ale z kolei Roma ma problemy z obroną, bo tam Mancini i Ibanez z jakimiś urazami. Więc to nie jest wszystko takie klarowne, to nie jest takie czytelne.
No i zobaczymy. Moim zdaniem padnie w tym spotkaniu dużo goli i będziemy świadkiem remisu.
A gdyby tak zaryzykować i postawić na wysokie zwycięstwo Romy, czy Roma jest w stanie wysoko zwyciężyć z Napoli, takie 3-1?
Dlatego pewnie wynikiem, który byłby mi najbliższy do wytypowania, to byłby jakiś remis.
Mój typ na ten mecz to 2-1 dla Rzymian.
2-2 to mój typ na mecz Napoli-Roma.
I strzelam na 2-2 i taki jest mój typ.
Słuchajcie, stawiam 3-2 dla Romy. Uważam, że Roma wygra, jeśli tylko Fonseca nie schrzani coś ze zmianami. 3-2 dla Romy, to jest mój typ.
Ja osobiście stawiam na 2-3. Napoli 2, Roma 3. To jest mój typ. Roma wygra ten mecz 3-2.
Torino versus Sampdoria, czyli z jednej strony ekipa z Turynu prezentująca się w tym sezonie naprawdę mizernie. No, wypada wspomnieć, i raptem jedna wygrana, do tego dwa remisy i aż 5 porażek.
Powiem Wam, muszę przyznać, że mam tutaj zagwozdkę nielichą, z uwagi na to, że analizowałem sobie poprzednie potyczki obu drużyn. No i tak niefartownie mi się trafiło, że w 6 ostatnich spotkaniach 2 razy wygrywało Torino, 2 razy wygrywała Sampdoria i dwukrotnie padł remis. No i bądź tu człowieku mądry.
Z drugiej strony Sampdoria, prezentująca się w przekroju dotychczasowego sezonu, powiedziałbym przeciętnie.
Pytanie, na ile Torino będzie poirytowane swoją ostatnią niemocą, a w zasadzie tym, że już prawie mieli Inter, już prawie tam dorwali ich i dali sobie wbić 4 gole. Na ile przeszkodzi im kontuzja Belottiego, bo to spora strata.
Początek słaby, bo przegrana z Juve, potem niespodziewana porażka przeciwko Benevento. Potem wydawało się, że ekipa Claudio Ranieriego zaczyna łapać wiatr w żagle, bo 3 kolejne wygrane. Natomiast potem przyszedł remis w derbach Genui, no i dwie kolejne porażki z Cagliari i z Bolonią.
No i na ile Sampdoria będzie zdolna to wszystko wykorzystać. Ten dołek Torino, tę ich niemoc i kontuzję.
Wobec powyższego zastanawiam się, czy w tym meczu postawić na remis, czy na wygraną Sampdorii i powiem wam, że w takich momentach najlepszym przyjacielem człowieka okazuje się być taki oto rekwizyt i umówmy się, że jeśli wypadnie reszka, to będzie zwycięstwo Sampdorii, natomiast jeśli wypadnie orzeł, to będzie remis. No i jedziemy.
Mimo wszystko skłaniam się ku remisowi, słuchajcie, ale żeby nie było tak prosto, to raczej nie będzie to ani 0-0, ani 1-1, tylko postawię
Jest orzeł, czyli zwycięstwo Sampdorii. W takim wypadku stawiam na 2-1 dla Sampdorii.
na 2-2 w meczu tych drużyn w najbliższy weekend. 2-2 to mój typ.
Na sam koniec tej kolejki Serie A zafundowała nam prawdziwy hit.
Genoa vs Parma. Kolejny mecz w kategorii wieczorów dla konesera.
Genoa Parma, czyli mecz dla naprawdę wielkich koneserów i entuzjastów włoskiej piłki.
Pojedynek na dole tabeli.
Obie drużyny w tym sezonie spisują się naprawdę beznadziejnie.
Obie drużyny niemal identyczny bilans bramkowy.
Genoa, jak wiemy, od kilku lat lubi sobie okupywać te dolne regiony tabeli.
Bramek zdobytych jak na lekarstwo.
Parma dwa oczka wyżej, ale też jej gra absolutnie nie zachwyca.
Aż chciałoby się powiedzieć, że w tym spotkaniu będzie remis.
Wydawało się, że za trenera Liveraniego będzie progres, a tymczasem jest regres póki co.
Ale Genoa już tyle czasu zbiera sobie na to, aby w końcu spaść z ligi, że myślę, że w ten poniedziałkowy wieczór Parma dołoży swoją cegiełkę w tej historii.
No powiem szczerze, no ja nie spodziewam się fajerwerków,
Mój typ na ten mecz to 1-0 dla Parmy.
więc będę tutaj typował remis 1-1 po bardzo słabym meczu, tak jak mówię, dla koneserów.
A jak wygląda klasyfikacja punktowa typowania po 8 kolejkach? Dla przypomnienia zasady są proste. Za poprawne wytypowanie rezultatu meczu przyznawany jest 1 punkt. Za prawidłowe wskazanie dokładnego wyniku bramkowego przysługuje kolejny punkt. W ósmej kolejce pełną pulę punktów zgarnęli Pumex i Marcin za wytypowanie zwycięzcy oraz wyniku bramkowego meczu Udine-Genoa. 2 punkty otrzymał również Arcadio za mecz Hellas vs Sassuolo. 2 punkty zgarnąłem również ja za mój typ w spotkaniu Crotone-Lazio. Warto zaznaczyć, że jedynie Filip Slimkotowicz obstawił wygraną Milanu w szlagierze minionej kolejki i zgarnął 1 punkt, który to przesądził o tym, jak wygląda obecnie tabela punktowa. Na czele wciąż pozostaję ja. Drugie miejsce z jednym punktem straty zajmuje Filip, pozostali amici sportivi mają po 5 punktów, a Marcin sklasyfikowany został na miejscu trzecim z racji jednego wytypowanego meczu mniej.
Amici Sportivi, to jeszcze nie wszystko. Zostańcie ze mną jeszcze przez chwilę z uwagi na to, że w imieniu bandy Amici Sportivi mam dla Was propozycję, mam dla Was konkurs. W tym i w kolejnym tygodniu rozdajemy w prezencie nowe albumy, świetne albumy Juventus, ilustrowana historia Starej Damy. Ten album przetłumaczyliśmy, wydaliśmy wspólnie z wydawnictwem SQN i rozdajemy go w prezencie. No a w serii Mój Typ prezentu nie możemy dać za nic innego jak za poprawne bądź najlepsze typowanie, w tym wypadku wyników 9. kolejki Serie A, i do tego Was zapraszamy. Zostawcie swój typ Dziewiątej kolejki Serie A w komentarzu pod tym filmem, a my będziemy nagradzać poprawne punktami. 2 punkty za dokładny wynik, dokładnie wytypowany rezultat spotkania, 1 punkt za poprawne rozstrzygnięcie, czy to poprawne wskazanie zwycięzcy, czy to poprawne wskazanie remisu, ale niedokładnego. No i osoba, która zdobędzie najwięcej punktów, otrzymuje od nas ten album, otrzymuje od nas również zakładkę, ponieważ w każdym z tych albumów znajduje się upominek od Amici Sportivi, zakładka z wizerunkiem Paulo Dybali, którą możecie używać nie tylko w tym albumie. Także zapraszamy do tej zabawy, potraficie typować i zwycięzca zgarnia tenże album. No a teraz oddaję głos Piotrkowi.
I to są właśnie nasze typy na dziewiątą kolejkę. Pamiętajcie, aby zostawić swoje w komentarzu. Jeśli udało Wam się poprawnie wytypować mecze poprzedniej kolejki, również pochwalcie się tym pod filmem. Jeszcze raz zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Zapraszamy również na poranny przegląd włoskiej prasy sportowej Marcina Nowomiejskiego i niech moc będzie z Wami. Ciao i do następnego!